Dzień dobry, witam wszystkich w części pierwszej, która będzie tylko krótką zapowiedzią tego, co będzie w części drugiej. Już kilkakrotnie miałam zamiar nagrać materiał dotyczący Critical Race Theory, co właściwie nawet jeszcze nie wiem, czy zostało to przetłumaczone formalnie na język polski. W wolnym tłumaczeniu jest to krytyczna teoria rasowa. Jeżeli ktoś spotkał się z Was już właśnie z oficjalnym tłumaczeniem tego właśnie zagadnienia na temat, na język polski, to bardzo proszę o komentarz pod filmikiem, dlatego że sama jestem ciekawa, czy ktoś już właśnie to przetłumaczył, Critical Race Theory. No i właśnie w tym tygodniu nadarzyła się taka okazja, a to z tego powodu, że projekt Veritas miał właśnie spotkanie z pracownikiem firmy Hasbro i tam właśnie ten pan, pracownik, podzielił się z Jamesem O'Keefe swoimi um, obserwacjami, ponieważ nagrał właśnie takie spotkanie, które miało miejsce u niego w pracy. I właśnie to spotkanie dotyczyło wprowadzania w życie Critical Race Theory. Dlatego serdecznie zapraszam do obejrzenia części drugiej właśnie na ten temat. Link do drugiej części znajduje się oczywiście w komentarzach oraz w opisie filmu.